Ludzie, 1.18 chyba wyszło już. Jest 1.18! Pobieram! Minecraft 1.18 wyszło! Okej, dobra, robimy ten. Rekord świata. W tym momencie lecimy. Rekord świata. To jest seed na rekord świata, moi drodzy. Lecimy. Będziemy pierwsi, którzy ukończą Minecrafta. Let's go! Musimy ukończyć Minecrafta jako pierwsi. To jest nasz cel. O mój Boże, to nie jest zbyt dobry biom. Dobra, jest ocean. Jest git. Jak jest ocean, to znaczy, że jest git. Yo! Szybko, speedrun! Dobra, FPS-y nawet jakieś są, nie jest najgorzej. Patrzę w tę stronę, już nie ma FPS-ów. Chyba muszę smooth lighting sobie wyłączyć, bo to chyba zabiera bardzo dużo FPS-ów. Okej, dobra, lecimy. 1.18 już wyszło? Tak, w tym momencie gramy na 1.18. Dobra, bierzemy żółte kwiatki, boże, jak ja dawno żółtych kwiatków nie brałem do czegokolwiek. Dobra, czy na tej wersji są jeszcze shipwrecki? To jest moje pytanie. Ej, no mam nadzieję, że... Ty, woda się tam rozlewa z lodowca. Biom Cold Ocean, no powinniśmy znać ten biom, jest 30 FPS-ów, naprawdę. Szału z tymi FPS-ami nie ma. Dobra, jest Ruined Portal po drodze. Są shipwrecki, no to na razie ich nie widzę nigdzie, jeżeli są. Okej, to się przyda. A to jest jaki miecz? Unbreaking, to nie chcę unbreakingu. Dajcie mi shipwreck! Ty, to jest magma! Czemu jest magma tak dziwnie? To jest magma? Niż to są dynie, to jest magma, co to jest? Czemu to są losowe bloki magmy, ale to bez sensu jest. Jest shipwreck! Shipwrecki istnieją! Let's go! Shipwrecki istnieją! Dobra, najważniejsze jest to, że shipwrecki rzeczywiście istnieją. Moss block! Po cholerę mi moss block, ziomuś. Ale błagam, żeby było... Uuu! Let's go! Żelazo! Nice! Hyc. 1, 2, 4. Tego nie muszę kopać, bo już mam. Znajdziemy Magma Ravine. Jezus Maria, to wygląda jak Magma Ravine. Ale nie, bo teraz lawa się pojawia o wiele, wiele niżej, co nie? To jak mamy dojść do lawy teraz? Jak my mamy się teraz wkopać do lava poola? Ej, jak mamy to zrobić? Na lądzie szukać, ale to nie ma lądu nigdzie. Dobra, zobaczmy jeszcze ten. Może będzie do dopełnienia portal po prostu ten. Come on, come on, dwa opsa? Nie ma oczywiście. Yikes. Po prostu się wkop? No chyba po prostu się wkopię, no. Kolejny shipwreck, może będzie więcej jedzenia. <gasps> Ty, co tu się dzieje? Tu jest więcej. Tu się więcej świeci. Dobra, zaraz tam wrócimy. Wkop się na Y minus 90. No, chyba jest taki plan. Diament! Speedrun diamentu. Top 1 świata, moi drodzy. Jezus Maria, jak jest ciemno pod wodą. Możemy się tak wkopać.
I co jeżeli się tak wkopiemy? O nie, to jest ten deep slate cały. Jezu, jak to się kopie powoli. Ktoś coś mówił, że jest jakaś zasada minecraftowa, żeby nie kopać prosto w dół? Nie znam tej zasady. Co to jest? Co to jest? Czy to jest Lush Cave? To jest Lush Cave! Jaki on jest ładny! Jakie to jest ładne! <gasps> Ej, to actually wygląda fantastycznie. Mamy diamenty tam. Ty, ale ładnie to wygląda. Dobra, tu zrobili dobrą robotę. Bardzo ładnie to wygląda i bardzo łatwo znajdować diamenty tutaj. Axolotle się tu respią. Poggers. Tutaj to mogę jeść? Mogę jeść glowberries, Pugman! Dobra, zrobimy sobie kill-off na pewno diamentowy. A tak to muszę no chyba jeszcze niżej się dokopać, co nie? Ktoś wie, na jakim Y to się pojawia teraz lawa? Minus 50, no to już teoretycznie jestem. Ta, no już jest bedrock tutaj, no to nie ma sensu tutaj się kopać. To rzeczywiście spróbujmy na jakimś minus 50, co nie? Po lawę się kopać, to będzie ekstremalnie wolne! Yo, prędkość! Ale przynajmniej FPS-y są wysokie pod ziemią, okej? <laughs> Co to jest za blok? Co to jest za blok? Tuf? Czym jest tuf? Szybciej się go kopie. Jest lawa! Słyszę lawę, słyszę lawę, słyszę lawę, słyszę lawę. Dajcie mi Nie, nie żwir. Lawę. To jest przede mną czy pode mną? Bo ja nie wiem. Brzmi pode mną. <gasps> Okej. Jest! Mamy! Y50 minus 55. Jaki mały on jest! Dobra, ale to trzeba budować ten portal w takim razie. A, dobra, jest mały, ale głęboki, więc git. Okej, wchodzimy! Wchodzimy! Czy Irej tu będzie działać? Nie wiem, ale mamy fortecę. Mamy fortecę na spawnie, to jest rekord świata, moi drodzy. W sensie mogę w ogóle olać bastion i próbować huntować po endermany, ale czy to ma sens? Strasznie dużo bym musiał endermanów wtedy zabić. To nie wiem, czy to ma taki sens. Jezus Marek, się ich boję, czemu ja się boję tych mobów na tej wersji? No okej, no forteca wygląda normalnie. Forteca, jaką znamy i kochamy. Illumina już streamuje, pokonam go. Pokonam go i tym razem. Wiecie co, ja sobie ziemniaki zrobię na obiad. Alo! Tu jestem, gdzieś. <laughs> Ten Blaze się patrzył w ogóle w jakąś dziwną stronę, what the hell. Au! Okej, 6 pałek, to jeszcze jedną na spokojnie możemy lecieć. Spróbujmy może zirejować bastion, może się nam uda. Okej, no 9 pałek zdecydowanie wystarczy. Okej, jakby możemy zagrać klasyka, ale jakby na tej wersji to się bardzo słabo opłaca, plus najgorsze jest to, że tutaj nie ma żadnego Endermana, nawet jakbym chciał go zabić. Dobra, no spróbujmy 5 chunków, I guess, w takim razie i może się nam uda tutaj porespić na tej małej części tego biomu cokolwiek. Dobra, no jest jeden Enderman. I nie ma. Nie no, musimy przejść na inny teren. Nie ma opcji, że będziemy zabijać Endermany.
Co jest? Zabiłem już 7 Endermanów! No Endermany nic nie dropią. Okej, jest gdzieś bastion. Okej, bastion jest w tamtę stronę. Spróbujemy się tam udać. Może w bastionie będziemy mieli więcej farta. Pierwszy speed bridge na 1.18. Nie, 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 nie. Pierwsi będą ostatnimi, ziomuś. Fajny dźwięk wydaje ten Deep Slate w sumie. Dobra, fajny teren jest przynajmniej. Jest bastion! Czy to jest bridge? Nie gadaj, że to jest bridge, to jest bridge. O mój Boże, najlepszy bastion, najwięcej bloków złota trafiliśmy. Ej, to się może udać. O Jezu, ile tam jest brutów. Those were the days you will remember. Dobra, trzeba zrobić, wydaje mi się, po prostu dziurę tutaj jakoś. Do tradeowania. Czy ty naprawdę mnie gonisz? Chodźcie, chodźcie za mną. Dobra, zapraszam tu. Perły! Perły dropnęli! Mamy już pierwsze perły. To się może udać, moi drodzy. Teraz trzeba ich jakoś zachęcić, żeby za mną szli. Chodźcie. Chodźcie, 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 tradujemy. Nie, gdzie na dół? Gdzie ty na dół schodzisz? Chodź tu, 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 tu. Tu, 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 tu jestem. One się tak gubią łatwo. Masakra. Tu! No wbijaj! Wrzucam ci złoto. Patrz. Super. Weź to sobie. Nice. Fortune 3! Co jest? Insane actually. Refill tu jest, let's go. Oh shit! Oh shit! Jak on bije mocno! Jak on mocno bije. Imagine grać to na hardkorze, przecież to przerąbane musi być. Dobra, wydaje mi się, że już wytradowali całe nasze złoto, więc powinniśmy być w stanie się cofnąć po nasze złoto. Dobra, co wydropiliście, moi drodzy? 8 pereł! 15 pereł mamy, let's go! Dobra, to możemy wychodzić. Let's go! Może 20 się obsa nawet uda zdobyć. Mamy na 4 łóżka, okej. Brakuje nam jednego obsa, żeby ten... Kurczę. Mogłem wykopać w sumie z mojego portalu pierwszego, no ale trudno. A to wykopię jak wyjdę, dobra. Ej, to na luzie. Ty, robimy Axisa na 1.18. Tego jeszcze nie widzieliście. Więc... Czy to jest jakaś góra? Nie, Minecraft Plains, dobra. To na luzie. Dajcie mi ten obsydian. Powinienem się netherrackiem podkopywać, ale nie ma netherracka, wrzuciłem go. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś góra. Nie, chyba jest git. Czemu to jest tak wysoko? O! Okej, spoko. Ruined portal, okej, okej. Ale my robimy Axisa, to mnie interesuje Axis w tym momencie tylko. Okej, 134. 133,9, to jest bardzo blisko. To jest zmiana o 3,5, co nie? To będzie 500 bloków, czyli w Netherze lecimy 64, 53, 64, w którą stronę to lecimy? W tę, czyli minus 260, czyli minus powinno być tu. Dobra, po prostu.
Okej, powinniśmy być w Strongholdzie albo nad Strongholdem teraz. Jest! Mamy to! Mamy Stronghold. Mamy starter staircase, bardzo ładnie. Come on! Nie, to jest biblioteka. Jest portal room! Lecimy, rekord świata! One eye. Git. Come on! Strzał mamy masę, mamy obsydian, mamy wszystko, git. 2, 3, 4, 5. Okej, on strasznie dziwnie działa ten smok momentami. Nie naprawili tego. Mam nadzieję, że One Cycle działa tak samo. Omg. Nie dam rady chyba. Dobra, dobijemy go w taki sposób. Chodź tu! Chodź tu, smoczku! Daj mi rekord! Dawaj rekord! Dawaj rekord! Nie lecz się! Nie, nie idź się leczyć! Skubaniec poszedł się leczyć. Operczuję jeszcze raz. Nie zdążysz perczować, bo ja cię już tu zabijam. Chodź tu, chodź tu, gościu. Mamy to! Rekord świata! Pierwszy ukończony run na świecie. 33 minuty in-game time. Mamy to! Let's go! Illumina? Nie. Nice Twice? Nie. Autobot! Pierwszy świat, jaki rozegraliśmy na 1.18, to jest rekord świata.